Bardzo prosimy o odniesienie się do doniesień medialnych na temat kandydatury pana Meysztowicza i do wyjaśnienia. Panie pośle, czy może pan wyjaśnić, zdementować yy, lub potwierdzić takie doniesienia medialne dotyczące zakupu przez pana dwóch kamienic w Krakowie, yy, przy ulicy Krakowskiej, przy ulicy Wolicy, yy, szczególnie, yy, że były dokonane yy, od ponad stuletniego pana Izaaka Leisnera. I czy może pan wyjaśnić to, czy udało się zweryfikować, bo prasa donosi, że nie udało się zweryfikować pełnomocnictwa, na podstawie którego pan kupił tą kamienicę. Nie udało się zweryfikować, bo pełnomocnictwo zaginęło. Czy to
Chciałbym poinformować, że te wszystkie działania sprawdzające zakończyły się umorzeniem i potwierdzeniem, że wszystkie dokumenty, które by posiadała poprzednia właścicielka, były oryginalnymi dokumentami. Mało tego, to były dokumenty potwierdzone przez konsulat polski w Buenos Aires. Więc gdzie liczyłbym, liczyłbym na to,